Remontu świetlicy. To, co już mówiłem na poprzedniej sesji, przywiozłem tu fachowca, projektanta z różnymi uprawnieniami. Byliśmy na ośrodku zdrowia w Giewartowie, gdzie swoją koncepcję przystosowania ośrodka zdrowia do warunków wymogów unijnych, też swoje zalecenia i cenowo może to zrobić. Oczywiście to tylko były rozmowy ustne. Również pojechaliśmy do Starej Olszyny na świetlicę, bo tak jak tu już pan sołtys wspominał o remoncie, o budowie w swoim zakresie. Nie ma takiej możliwości, żeby ten budynek w swoim zakresie obudować. Fundamenty, które tam są zrobione, one były tylko zrobione pod ten sklep z tej płyty warstwowej, nie z jakiejś płyty zrobione. Chcąc robić remont, by musiała być zrobiona całkowita dokumentacja i rozpoczęcie robót budowlanych. Nadzór budowlany się nie zgodzi na coś takiego, żeby swoim sposobem obudować, bo to musi być zgłoszenie, uzyskanie pozwolenia. My jako gmina nie możemy też dopuścić, że no, nasi pracownicy czy mieszkańcy w swoim zakresie taką inwestycję, bo ja to już podejrzewam inwestycję, co innego jest tam remont wewnątrz, płytki, nie płytki, tak jak tu w innych sołectwach się robi. Ten pan projektant zaproponował co innego. Żeby zamiast tego remontu, który też będzie dosyć drogi, bo nie oszukujmy, wszystkie pozwolenia na budowę i odkopanie fundamentów i wzmocnienie tych fundamentów, żeby zakupić świetlicę kontenerową. Taką świetlicę ponoć kupili w gminie Wierzbinek i ponoć jest bardzo dobra. Moja propozycja jest taka, że przejedziemy się w któryś dzień, nie powiem kiedy, no muszę z tamtym wójtem się umówić, zobaczyć tą świetlicę kontenerową i ponoć ta świetlica kosztuje w granicach 60 tysięcy. Czy nie lepiej odczekać rok czy dwa, strzelam, jeżeli finanse budżetowe pozwolą, i zakupić taką kontenerową? Bo tu się wiemy, że przy każdym remoncie coś się ruszy, idą koszty dodatkowe. A tam, prawdę mówiąc, to począwszy od fundamentów, ściany i dach trzeba zmienić. <laughs> Dobrze wiemy, jaki ten dach jest. Na dzień dzisiejszy to moja propozycja jest taka, żeby te trzy listwy tego, tej, jak to się nazywa, tej plastikowej boazerii po mojemu, paneli, no siding, wziąć to, naprawić, żeby no z wyglądu z zewnątrz, bo tak to wygląda, nie?
Albo zepchnąć.
No nie, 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 to nie tak, no zepchnąć to jest najprościej. Nawet na zepchnięcie musi być zgoda nadzoru budowlanego, bo jest prąd, bo jest woda, wszystko tego.